Cześć! Dziś mam dla Was Akropolis od Gigamake, które dostałam od Hachette Board Games i słuchajcie, powiem Wam teraz, jak to wygląda, jak się takie gry do recenzji dostaje. Nie macie czasem tak, że patrzycie na jakiś kanał na YouTubie, który nie ma dużo subskrybentów albo po prostu jest niefajny, czytaj mój, i zastanawiacie się, jak te gry do nas dochodzą. E, ja miałam w tym roku jechać na Expo, ale no, przydarzyło się tak, że nam się pojawił kolejny gracz w rodzinie, więc nie mogliśmy się w tym roku wyrobić. I e, żałowałam tego bardzo, bo Expo to jest naprawdę świetny, świetny event i uwielbiam na nim być. E, no i em, wiedziałam, że Akropolis wyprzedało się na Expo bardzo szybko, dostało nagrodę na najlepszej gry, gry rodzinnej i chciałam po prostu bardzo w to zagrać. Miałam takie FOMO, chciałam po prostu, no... O, ja tak mam, że jak wychodzi jakaś gra i jej nie mogę mieć, to wariuję. Więc e, napisałam do Hachette Board Games, które te gry rozprowadza, czy nie byłoby może okazji, żeby taką grę dostać, bo taka sytuacja, nie ma problemu i wysłali mi wielką paczkę, jak może widzieliście. Więc słuchajcie, czasami jestem naprawdę e, przytłoczona hojnością tych wydawnictw. Oni nic o mnie nie wiedzieli, e, wiedzą, że ja nagrywam wszystko po polsku. E, powiedziałam, że zrobię kilka fotek na Instagram, zrobiłam. Czy one są dobre, nie wiem. Nie są to fotki, które robią e, inni, e, którzy się zajmują fotografią e, gier planszowych, bo to w ogóle jest inny, e, inna liga w ogóle. Ale słuchajcie, mam tę grę i o tej grze będę Wam właśnie teraz mówić. Akropolis to jest gra, która bardzo słusznie otrzymała tę nagrodę gry rodzinnej, bo po pierwsze jest językowo niezależna, jeżeli nie liczymy tych planszetek, które pokazują nam punktację. Po drugie jest banalnie prosta. Po trzecie, ona nie jest jakaś innowacyjna, tutaj nie ma jakiejś mechaniki, której nigdzie nie widzieliście, ale to działa i to działa na tyle fajnie, prosto i szybko, że chcecie w to grać kilka razy z rzędu. Prawie powiedziałam pod rząd. Nie mów pod rząd, bo zrobisz błąd. Jak to działa? W Akropolis każdy zaczyna z, takim, e, z taką płytką, to jest zaczątek naszego miasta i będziemy kupować płytki, żeby to miasto rozbudowywać. Market płytek jest rozłożony na stole i takie płytki kosztują jeden, dwa, trzy, cztery kamienie, ale pierwsza zawsze jest za darmo, także zawsze możemy taką płytkę kupić, jeżeli kamieni nie mamy. Dostajemy taką płytkę i kładziemy ją gdzieś w naszym mieście, o ile styka się z jakimiś płytkami, które w tym mieście już istnieją. I będziemy na końcu gry liczyli punkty w zależności od tego, co na tych płytkach jest, trochę w stylu King Domino, ale do tego zaraz przejdę. Kładziemy taką płytkę i która przechodzi do następnego gracza. Jeżeli bierzemy płytkę, którą kładziemy z kolei na wierzch innych płytek, bo tak to można zrobić, na przykład tak jak robi to Lamaland, Jeżeli pod spodem są te białe pola wykopalisk, to dostajemy za to tyle kamieni, ile przykryliśmy, w tym wypadku trzy. I kamienie to jest właśnie to, za co będziemy kupować kolejne płytki. Także trzeba mieć na uwadze to, że żeby tworzyć sobie takie um, trójkąty właśnie z białych tych kawałków, żeby później je zakryć kolorowymi e, elementami i dostać więcej kamieni, żeby potem móc płacić za płytki. I im wyżej budujemy, tym taka płytka będzie dawała nam więcej punktów. I każdy rodzaj płytki daje nam punkty za coś innego. Niebieskie płytki to jest miasto i chcemy mieć jak największe miasto. No i też chcemy mieć jak największy mnożnik tego miasta, bo tak jak mówię, w Kingdomino mnożymy teren razy liczbę koron, czy liczbę ognia, jeżeli chodzi o Kingdomino prehistorię, a tutaj będziemy mnożyć razy liczbę gwiazdek, czyli bierze, chcemy mieć jak największe miasto, czyli jak największy niebieski obszar, razy właśnie liczba gwiazdek w naszym mieście. Ale każdy klocek, tak jak mówię, który jest wyżej, daje nam za to więcej punktów. Czyli na przykład, jeżeli miałabym miasto, które wygląda w ten sposób, mam nadzieję, że je widzicie, to jest to miasto o wielkości cztery, ale ten klocek jest wyżej, czyli jest to pięć razy dwa, dziesięć punktów. Taka prosta matematyka. Żółte klocki z kolei dają nam punkty, jeżeli są odległe od siebie, czyli chcemy mieć znowu jakiś tam mnożnik tych żółtych punktów i mamy w tym wypadku tylko dwie, które są od siebie odległe, bo tutaj te dwie się stykają, tu mi coś nie wyszło, także dwa razy dwa, cztery punkty. Jeżeli chodzi o czerwone, to chcemy mieć je na krawędzi naszego miasta. Nie mam żadnej czerwonej płytki, ponieważ te płytki z mnożnikiem nie liczą się jako płytki, które dają nam punkty. Oczywiście to miasto na koniec gry byłoby dużo większe niż tutaj to. Fioletowe płytki chcą być w całości otoczone, tak jak tutaj na przykład ta. Powiedzmy, że mam ten mnożnik tutaj w tym mieście, czyli to by było dwa razy dwa, ponieważ ta płytka jest też na drugim poziomie, cztery punkty. No i zielone to są ogrody i każdy ogród po prostu daje nam taką liczbę punktów, jaką, ile mamy mnożników. No w tym wypadku nie mam żadnych, ale oczywiście, tak jak mówię, to by było, wyglądało troszeczkę inaczej. I gra się kończy wtedy, kiedy skończą się płytki. Możemy również grać w trochę bardziej zaawansowany system w tej grze, gdzie na przykład dostajemy ekstra punkty, jeżeli mamy miasto większe niż dziesięć, jeżeli żółte płytki są, dotykają tych żółtych mnożników, jeżeli czerwona płyt, czerwone płytki mają dookoła siebie więcej niż trzy wolne miejsca, czyli są tak jakby, jakby na odludziu. Jeżeli fioletowe płytki są wyżej niż, um, niż poziom właśnie ten, ten parter jakby i jeżeli um, ogrody są e, obok jeziora, a jeziora to tutaj po prostu chodzi o to, żeby stworzyć taki, um, taką dziurę w naszym, w naszym mieście w ten sposób. O! I wtedy każdy ogród, który dotyka takiej dziury, będzie warty więcej punktów. E, I tyle. I to jest zaawansowane, zaawansowane zasady wyjaśnione w trzydzieści sekund. Także słuchajcie, ta gra jest naprawdę bardzo prosta, bardzo szybka.
Fajna i rodzinna. Jeżeli chodzi o wykonanie, to tutaj jest, jest prosto, ale jest ładnie. Ja tu nie mam zastrzeżeń, bo kolory są czytelne. Nawet jeżeli ktoś nie rozróżnia kolorów, to każdy z tych innych kolorów ma również inną architekturę, więc możemy w ten sposób sobie rozróżnić to, czym taka płytka jest. No, kamienie to kamienie, słuchaj, to są kostki, co tutaj ci mam więcej wam powiedzieć, to są kostki. Naprawdę jak na taką prostą i tanią grę, to nie mam się do czego tutaj doczepić. Atmosfera w tej grze jest naprawdę fajna, bo każdy buduje sobie to miasto, ale podbieramy sobie te płytki. Jeżeli widzimy, że ktoś chce mieć kolejną fioletową płytkę, na przykład, która dałaby mu ekstra trzy punkty za każdy fioletowy budynek, a ma ich sporo, no to może warto poświęcić naszą płytkę, która dałaby nam ekstra jeden punkt, żeby tę płytkę im zabrać i te punkty po prostu by przepadły. A może my też mamy fioletowe budynki, które dają nam punkty. Także jest podbieranie sobie płytek, ale to nie jest taka negatywna interakcja, e, jakieś wbijanie sobie noża i tak dalej. E, jeżeli chodzi o regrywalność, to jest naprawdę spora, bo za każdym razem to miasto będzie inne, płytki będą inne i gra jest na tyle szybka i prosta, że można w nią grać naprawdę kilka razy z rzędu e, i no nam to daje frajdę. Oczywiście to nie wszystkim da frajdę, ale my lubimy gry kafelkowe, lubimy gry o budowie miasta i lubimy gry przestrzenne, bo jest to gra, która rośnie nam też w górę na tym stole, a nie tylko się rozprzestrzenia na płasko i trzeba tutaj sobie fajnie pokombinować, gdzie co ułożyć. E, także słuchajcie, Akropolis z czystym sumieniem mogę Wam polecić, jeżeli szukacie gry rodzinnej, kafelkowej, językowo niezależnej, szybkiej, prostej, łatwej. E, no nie mogę się tej gry nachwalić i nie dziwię się, że ona tę nagrodę zdobyła i to nie jest to jakieś gadanie dlatego, że tę grę dostałam. Nie, słuchajcie, ja tę grę chciałam, bo wiedziałam, że jest dobra, bo nagrody na Expo trzeba sobie na nie zasłużyć. Także Akropolis super, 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 super. Na razie.